Na mocy dekretu Rady Państwa z dnia trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o stanie wojennym internowano grupę ekstremalnych działaczy Solidarności oraz nielegalnych organizacji antypaństwowych.
Myśmy zamachnęli się na najsilniejszy system świata, no i ten system na razie wygrywa, no że to normalne, że nie nas sadzają.
Myśmy się przede wszystkim zastanawiali, jak dalej będziemy funkcjonować, jak dalej będziemy żyć.
Władza miała wtedy takie możliwości, że aby chciała, to nas wycofa z Mistrzostw Świata. I mistrzostwa by się odbyły bez Polski, nie byłoby problemu.
Trzeba było grać, robić swoje, być cicho, a jak się człowiek wychylił, to mógł ponosić jakieś konsekwencje.
To było więcej niż my.
Jeżeli mówimy o meczu przeciwko stanowi wojennemu, to to był mecz przeciwko stanowi wojennemu.
Krok na lewą stronę.
Oni chcieli pokazać Polakom, chcieli pokazać swoim rodakom, że stan wojenny nie jest końcem wszystkiego.
Zbyszek Boniek był tym, który w szatni roztrzaskał butelkę od wody mineralnej i powiedział: panowie, teraz albo... I to było teraz.
Publiczność wstaje z miejsc, słyszycie Państwo ten okrzyk? To na cześć biało-czerwonych.